Nazywam się Asia, mam 22 lata. Na co dzień studiuję pedagogikę wczesnoszkolną, przedszkolną na Uniwersytecie Pedagogicznym w Krakowie. A takim moim drugim zajęciem, które też zajmuje mi większość takiego mojego czasu, to pracuję jako wychowawca tutaj w oratorium w Staniątkach. Ta praca ogólnie powiązała się z tym, że też w ostatnim czasie dołączyłam do rodziny salezjańskiej i stałam się współpracownikiem salezjańskim. Pana Boga pokazali mi moi rodzice, ponieważ pochodzę z rodziny wierzącej, więc od dzieciństwa mam styczność z Kościołem, z chodzeniem na mszę świętą. Też moi rodzice dawali mi bardzo duży przykład, jeżeli chodzi właśnie o wiarę. Więc wydaje mi się, że to po prostu nie było takiego momentu, że w pewnym momencie swojego życia spotkałam Pana Boga i jest to taki nadzwyczajny, nadzwyczajny, nadzwyczajny moment, ale to był po prostu proces. Proces, w którym przez pewien czas swojego życia, wydaje mi się, że od gimnazjum zaczęłam go poznawać trochę bardziej poprzez dołączenie do różnych grup parafialnych, takich jak tutaj u nas była wtedy oaza, jeżdżenie na różne rekolekcje. I to był taki właśnie długi proces poznawania Pana Boga. Wydaje mi się, że spotykanie Pana Boga w moim życiu jest takie bardzo zwyczajne. Nie pamiętam takiego momentu, że oj, tutaj objawił mi się jakoś nagle Pan Bóg w modlitwie. Po prostu wiem, że On jest i czuję Jego obecność cały czas. Staram się w różnych momentach dnia takie proste czynności, które wykonuję, też trochę zamieniać może na modlitwę, czy to na przykład podczas sprzątania. Taka zwykła czynność. Bardzo często na przykład, żeby się móc też bardziej skupić, włączam sobie na YouTubie po prostu jakiś różaniec, na słuchawkach sobie sprzątam i staram się też myśleć o Panu Bogu podczas takich zwykłych właśnie czynności. Pojawiają się takie momenty kryzysu, że no nie chce mi się iść albo na mszę świętą, czy to właśnie wstać rano, dajmy na to dzień wcześniej się uczyłam do późna i muszę wstać to półtorej godziny wcześniej. No po prostu czasami nie mam siły, staram się to zwalczać. Tak samo jest z modlitwą. Też się czasami zdarzają takie momenty słabości, kiedy po prostu człowiek nie ma siły albo mu się nie chce. No i jest mi bardzo wstyd za takie coś i po prostu wstyd mi jest przed Panem Bogiem, bo On po prostu czeka, aż każdego dnia odezwę się do Niego. I jest to według mnie trochę nie fair wobec Pana Boga, dlatego chciałabym poświęcać Mu jak najwięcej takiego czasu, który po prostu mogę Mu poświęcić.
Oczywiście takim największym momentem spotkania z Panem Bogiem to jest Eucharystia, ponieważ to jest karmienie się Jezusem. Zależy mi na tym, żeby jak najczęściej uczestniczyć w tej mszy świętej, co bardzo często wymaga ode mnie troszkę wysiłku. Postanowiłam sobie, że będę uczestniczyć we mszy świętej przed zajęciami. Żeby dojechać do Krakowa, potrzebuję około 1,5 godziny, więc musiałam wstać tak spokojnie z około, myślę też 1,5 godziny przed tym momentem, kiedy normalnie bym wstawała. Jechałam do Krakowa, zazwyczaj po drodze zatrzymywałam się na Dębnikach u Salezjanów, no i starałam się zdążyć na mszę świętą rano, czy to o 7 godzinie, czy o 8, zależy od tego, jak się zaczynały zajęcia. I później spacerkiem na uczelnię się wybierałam. Do spowiedzi świętej przystępuję co miesiąc. W pewnym momencie swojego życia ważnym elementem dla mnie było znalezienie swojego stałego spowiednika, który podpowiadał mi, jak zacząć walczyć z grzechami, które po prostu z razu na raz się powtarzały. I to faktycznie mi pomagało, ponieważ pomagał mi on się skupić na jednej rzeczy, walczyć z nią, może po prostu nawet minimalizować, no bo wiadomo, że człowiek jest grzeszny. Bierzmowanie było takim ważnym elementem w moim życiu, chociaż przyznaję, że dopiero po bierzmowaniu moje życie duchowe nabrało takiego większego rozpędu. To jednak wydaje mi się, że był to taki przełomowy moment, który pozwolił mi podjąć decyzję, że wybieram Pana Boga na całe życie. Spotkania formacyjne, które pozwoliły mi trochę poznać Boga z innej strony. No jak to się zazwyczaj mówi, że mówią, nie, że Pan Bóg jest tym starcem, który karze ludzi. No to jest nieprawda. I właśnie uczęszczanie w takich spotkaniach formacyjnych, czy właśnie w spotkaniach przygotowujących do Światowych Dni Młodzieży, no, pozwala poznać Pana Boga troszkę z innej perspektywy, spojrzeć na Niego innym okiem. No i wydaje mi się, że takie właśnie momenty tych spotkań mogą po prostu pomóc w lepszym rozumieniu zarówno swojej wiary, no jak i zrozumieniu Pana Boga. No. Dla młodego człowieka takim ważnym elementem w rozwoju duchowym wydaje mi się, że jest znalezienie sobie wspólnoty, w której będzie się mógł ten człowiek rozwijać duchowo. Taką wspólnotą może być salezjański wolontariat misyjny, może to być właśnie ta grupa ludzi przygotowujących się do Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie. Dla mnie takimi grupami, takimi wspólnotami, no to z pewnością jest oratorium. Właśnie ta grupa osób, które przygotowują się do Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie. No i oczywiście Salezjanie współpracownicy.
którzy od niedawna zaczęli u nas taką swoją oficjalną działalność. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w Lizbonie.